Szkody powstały po trąbie powietrznej, która przeszła wczoraj przez Małopolskę. W miejscowości Bolęcin koło Chrzanowa wichura pozrywała dachy, powaliła kilkadziesiąt drzew, zerwała także linie telefoniczne i elektryczne. Nie ma osób poważnie poszkodowanych. To dobra informacja. Na pierwsze zdjęcia z żywiołu dostaliśmy od Państwa na platformę Kontakt TVN24.
Prowadzimy działania związane z usuwaniem drzew, odtarasowaniem tutaj dróg, ciągów komunikacyjnych, jak również zabezpieczamy zerwane dachy. Na miejscu tutaj zostało zerwane 5 dachów, 2 w 50%, pozostałe to są pojedyncze oderwane blachy. Ratownicy zabezpieczają naruszoną konstrukcję, jak również starają się tutaj przy użyciu folii dostarczonych przez mieszkańców, przez firmy budowlane zabezpieczyć przed ewentualnym deszczem. Nie odebraliśmy żadnych informacji, zgłoszeń o osobach poszkodowanych, które by potrzebowały pomocy.